Good morning. Mam oficjalny zakaz nagrywania Oliwii, bo jej wyskoczyła opryszczka. No mini mnie, mini mnie. O, przeleciała tam właśnie, poleciała. <laughs>
Oh my god, guys.
What happened?
Oh my god.
Oh no. Nicola, ¿qué pasa, qué pasa contigo?
I forgot to put it on the door.
Ay, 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 ay. Okay, have a nice day. Ciao.
Yeah, thank you, you too, guys.
Olivia, are you going?
See you later.
Yeah, I'm coming.
Oliwia, tak z daleka cię mogę nagrywać, ale nie z bliska. Powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
I już, o już. Nie wchodź w kadr. Turn, turn back. I can record. Ah, but there is a mirror. Oh no, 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 no.
Banana.
Continue this meeting.
I'm fine, I'm fine. I already, I already said everything what I wanted to say.
No.
Just uh, yesterday I had some thoughts. Ah, I know.
Banana.
This, please, this glitter. I
Banana, banana.
Banana!
yesterday I did one tattoo with this glitter, which is not for the glitter tattoo, it's for the crafts, and take this glitter to the miniclub. And if kids want this color, no, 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 to, to wyglądało bardzo źle.
But it was good, actually.
Say that we don't have. If someone asks about the blue, say, oh, we have blue like this.
Or we have like this.
Wait, what is this called?
To jest godzina dziesiąta dwanaście.
Or we have blue like this, and that's it.
A my jeszcze nie w pracy, w sensie nie w, na miejscach gotowości.
Dobra, idźcie już.
Bo mamy spotkanie teraz, tak, Oliwia? Na szczycie.
Idźcie już.
Idźcie już, idźcie już. A my się przygotowujemy do mini disco. Uuu, nic ciekawego się nie dzieje. Bardzo ciężko jest nagrać cokolwiek z pracy. Dookoła wszędzie są ludzie, którzy nie bardzo by chcieli być nagrywani. Prawda, Oliwia? Teraz już mogę cię nagrywać, nie? Już trochę lepiej jest niż rano.
Spadaj. Zapnij mnie.
Oliwia chce, żebym ją zapiął. I dzisiaj wieczorem co mamy?
Movie quiz.
No. Może tak powinienem nagrywać.
Muszę się uczesać, no bo dopiero co
O, w ogóle tak wcześniej nie nagrywałem, więc ciekawe, jak to będzie wyglądało. Znaczy, może nagrywałem, ale nie pamiętam. Ale jestem bardzo blisko, a tak jestem bardzo daleko. A ty jesteś teraz na krześle i dlatego tak. O, od razu lepiej. O Boże, ale gęba blisko. Już nie mogę więcej tak nagrywać. Okropnie to wygląda, tylko sama wielka głowa, Oliwia. Oliwia wiesza pranie, <clears throat> czyste kostiumy, w sensie na wieszaki. Dobra, idę się szykować, bo jest siódma czterdzieści osiem. Za chwilę startujemy. Po, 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 pozdro. Pozdro.
dwudziesta druga dziesięć. Praca jeszcze nieskończona, ale już prawie. Trzeba przygotować program na jutro. Mamy tutaj taki zajebisty kartonik z naszymi aktywnościami. Tak. Co mamy jutro? Miércoles. Yoga, aqua gym, water carpet, Schulenbach darts, holiday souvenirs, kids party, oj, lot, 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 lot. Okay, sweetie, where are we going?
Norbert!
Patrzcie, jaka rusałka.
Ja bardzo doceniam twoje vlogowanie, ale musisz mnie nagrywać, jak mi apteczka wyskoczyła.
Weź, odwróć trochę twarz. O, i teraz cię nagrywam, ale nie aż tak bardzo.
<laughs>
Co?
Zaczęłam oceniać, jak ludzie posprzątali dom i tutaj Maja słabo, Emilka tak sobie, Krystyna dobrze, Karolina dobrze. Flora napisałam znak zapytania, bo y, to Marko za nią sprzątał, a Flora sobie dopisała uśmiech.
Na razie, Lakila, zaraz wracamy, dobra? Idziemy po jedzenie. Dzisiaj tak jakby chłodniej, trochę bardziej rzeź, rzeźko na Majorce. Idziemy na hulajnodze. I jest od razu puściej. Ale bardzo przyjemnie. dwadzieścia osiem stopni i taki chłodny wiatr od morza. Super. A my tu. Eroski City. Supermarket.
Musimy wziąć stąd?
Jeszcze raz, oprócz rzeczy kuchennych?
Możesz mieć taki kubek do herbaty?
No jasne, że tak. Preferuję tak. E, a czy mamy to wziąć też?
Jakieś rzeczy na plażę?
Właśnie.
Mogę też spakować.
I ten sos pomidorowy?
A, zajebiście, że kupiliśmy koncentrat.
Ale my mamy koncentrat.
A, no to dobrze.
Dobra. To czyli ja już mam jechać po busa?
Może to jeszcze możesz wziąć od razu? Nie wiem, czy tam są jakieś ręczniki.
To zaraz tu podjadę. Dobra?
No ale to już możesz coś... A, dobra, bo jak chcesz to nosić, jak już będziesz miał busa obok, dobrze. Tak zrób.
Plan się trochę zmienił. Idziemy po kampera i jedziemy <clears throat> na plażę. Zjemy sobie śniadanie przy plaży i już raczej pochillujemy cały dzień. Takie mamy bagienko niedaleko naszego domu. W ogóle sprawdźmy, jak woda.
Mm. No, trochę jest. W końcu trzysta litrów, nie? Zbiorniczek. A jednak jadę zatankować wodę. Tutaj właśnie na tą stację, która jest obok nas. I mam nadzieję, że funkcjona. Działa. A ja sobie wreszcie zrobiłem takie... Tu mam taką rurkę ze specjalnym korkiem. Korek specjalnie zaprojektowany. Korek sobie odkładamy. I tak się woda nalewa. Mm-hmm.
czterdzieści minut już szukamy miejsca na śniadanie, bo chcemy zjeść śniadanie z takim widokiem. Wow. Jest pięknie, ale miejsca nie ma. A ja tu w ogóle jeszcze na atak serca padnę niedługo, jak będę dalej po tych drogach z Norbertem jechać.
A ja padnę za chwilę na atak serca, bo e, jestem głodny. Nie no, z głodu jeszcze chyba nie padnę.
Ale widoki są...
W ogóle trochę jak w Chorwacji.
Mój tata by powiedział, że kozackie. Boże, jak mi ta kamera wypadnie. I rowerzysty! Jakie mają koszulki? Oj, biedak pod górę nie może podjechać, jak mi go szkoda, no.
No co, tutaj cofać?
Nie.
To jest jakiś szlak.
Uuu.
Wow, ale tam widok. Ja się kręcę. No tutaj nie, tutaj nie da rady, nie?
A tam nie można wjechać? Co to jest?
Tam jest y, Cala Major, Cala Major, Casa. Big Game tam jest.
Peligro, Achtung, danger. Interesting. Boże, umrę.
Co się stało?
Oj, coś się robi pochmurno, Norbercie.
No i po co tę gębę nagrywasz? Widoki nagrywaj.
Boże, jak on jedzie, no chciał wjechać w nas. O, tak o, tam tak pięknie, o, pięknie. To się wytnie to moje gadanie.
No i to jest czas, żeby wziąć kamerę, pokazać, że waliza jest już otwarta. Zaparkowaliśmy. I pierwsze co? To co?
Śniadanie o godzinie piętnastej, tak?
Śniadanie. Godzina jest piętnasta <laughs> dokładnie, piętnasta dwie. A my robimy śniadanie. Pomidorki, cebula. Ja mogę to kroić, bo ja lubię.
No to wystroję. Ja będę smarować, tak?
Mm, fasolka mi się pyrtoli. Pardon.
Wszystkie te pomidory chcesz umyć teraz?
E, a my stanęliśmy... Poczekaj, chcę wytłumaczyć, gdzie stanęliśmy. Na razie tak stanęliśmy tylko, żeby zjeść. Mamy taki nie dość dobry widok, bo to jest jedno z lepszych miejsc, które znaleźliśmy. Wszędzie pełno samochodów albo nierówno. Też tak stoimy troszkę na zakasie, ale nie do końca. A, bo tędy piesi i rowerzyści, Oliwia, muszą chodzić. A my im zasłaniamy całą drogę.
O.
No huk, zjemy i się zawijamy. My już pojedzone, prawda?
Mhm.
I takie widoki mamy, no może nie najlepsze, ale później zmienimy miejscówkę. Na razie trzeba odpocząć po jedzeniu, prawda?
Nie, widoki są zajebiste, tylko że tak po prostu stoimy akurat w takim miejscu.
No bo samochody tu jeżdżą i o! Trrr.
Mm.
Trrr. Dlatego, że nie wiem dlaczego przed tym mostem to jest takie, to jest jakieś spowolnienie chyba po prostu, nie? A ja w końcu się przestawiłem stamtąd kawałek dalej. To jest taki parking, tu już można sobie chyba normalnie stać. Ten mostek. Jest tak jakby plaża normalnie. No i są kamyki, a nie jakieś... Nie jakiś piach. Oj, ale syf. Ale ja nie chcę być mokry, może. Proszę się uspokoić. Ale pięknie pachnie świeżą wodą. Dzień dobry pani. Się zupa partoli, tak? Oliwia się rozciąga.
Tutaj stanął jakiś kamper. Zasłania nam widoki. Ludzie się jeszcze kąpią. A my za chwilę się przemieszczamy, tak? Tylko jak zjemy zupę?
dziewiętnasta. No nie wiem, co robimy, kochanie. Jest tak pięknie rozpoczęty wieczorem. Nie nagrywaj mnie, bo mam tą jeszcze.
Nie mam bladego pojęcia, co możemy robić z tak roz- pięknie rozpoczętym wieczorem. Spędzimy go razem.
Kochanie, musisz wyjść na zewnątrz, nagrać, jak pięknie stoimy dzisiaj.
Następny dzień, a my sobie tak stoimy. Takie mamy widoki. Ładnie, co? Oj, coś teraz zaśmierdziało.
No, strasznie, takim szambem, co?
To nie ta zupa?
Nie. Dobra zupa jest.
Nie wiadomo skąd. Śmierdzi, ale nie wiadomo skąd. Tutaj stoi też kamperek obok. Że miejscówka nie jest najlepsza, taka stuprocentowa, ale bardzo ładnie. Plaża jest nieduża, nie ma dużo ludzi. Jest bardzo płytko. Bardzo fajnie. Oliwia chillaucik. No i chyba tyle z naszego tutaj.
Słucham książki. Kupiłam sobie pięć tomów transferingu rzeczywistości i jeszcze nie zaczęłam czytać żadnego. Dzisiaj okazało się, że wszystkie są dostępne na YouTubie do wysłuchania.
No nie.
Także pierwszy tom właśnie.
Te lampki tak naprawdę nie migają, one migają tylko w kamerze. Takie mamy. Ojejku, osa, osa. Taka dziwna. Muszę ją iść zgładzić. Może wyleci. Kto wie. No, to to by było na tyle. Eee, I co? Widzimy się później. Coś tam ponagrywamy jeszcze z tej Majorki. Może teraz będziemy coraz częściej gdzieś wypadać na jakieś inne plaże. Żegnamy się takim pięknym widokiem. Woda jest po prostu przekosmiczna.